It's not my fault. You've been lying, saying that I took away your peace.
Od dzisiaj to jest mój crush.
Nie oglądaj się.
No takie fajne gani! Będzie przytuliłbym normalnie.
Nie oglądaj się, wyznacz dobry cel i leć.
<laughs> I mundial będzie nasz! C, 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 E, E, laga, laga, e, e. Elo mordo, ja jestem Rembol, witajcie w kolejnym odcinku Zagubiony w internecie. Jak widzicie, nie ma już naszych halloweenowych potraw, przypraw, akcesoriów, ozdób, ponieważ już na dniach będziemy stroić pokój świątecznymi ozdobami. Nie mogę się doczekać, święta tuż tuż. Przecież ja z nikim nie pogadam dzisiaj na Discordzie. Jest piąta dwadzieścia, no kto o tej porze siedzi w środku tygodnia na Discord? <laughs> W ogóle zapomniałem, że taka godzina. To nic, może zobaczymy chociaż jakie filmiki tutaj poprzesłaliście mi na tym Discordzie. <laughs> Dlaczego tak robicie? Nieładnie, brzydko na samym początku już. I nie wiem, czy wy to celowo robicie, czy po prostu akurat takie filmiki wam się trafiają i musicie je przekazać dalej. Oszczędźcie mi ryj, oszczędźcie mi proszę uszy.
Przeciąg.
Przeciąg to jest w twojej głowie, bo tam nie ma mózgu.
O!
Czemu jesteś taki niemiły?
<laughs> Marcelek wyzwał Hejkę Tulemkę. No czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Ej, Marcelku, czemu jesteś taki niemiły?
<laughs> Przeciąg to jest w twojej głowie, bo nie ma mózgu.
To jest w twojej głowie, bo tam nie ma mózgu.
Dobrze, króciutko Marcelek, no teraz to mi zaimponowałeś.
What the hell's up with this door?
Elma świat! Na, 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 na. Ale jak się zbierał długo do tego. Dobrze. Może już ktoś się pojawił. Halo, jest tu kto? Wejdę na Max trzy i zobaczymy, może ktoś dołączy. Chociaż kto o piątej trzydzieści będzie discordował? O, cześć Maciek, dawno się nie widzieliśmy. Co tam u ciebie dobrego? Maciek, jesteś tam? Czy, czy naprawdę już ze mną jest tak źle, że ja rozmawiam z samym sobą? Halo, cześć Maciek! O, cześć Maciek, tutaj się ciebie tym bardziej nie spodziewałem. Naprawdę jest ze mną źle. Cały misterny plan poszedł w kalosze. Ta, o, kalosze, no. Wejdźmy zatem na TikToka, oglądasz sobie mecz, aż tu nagle... No Fishman! W Belgii gra człowiek ryba. She fumbled he's so bad.
I'm standing over the bed.
Będą się całować, a nie wiedzą, kto kim jest. Ej, tu takie rzeczy są, takie randki? Blindfolded dates. Są tu rzeczywiście! Ej, to jest dobry content!
So when you're dating, what age group?
Dobra, jest tu tłumaczenie? O, je, nie, nie ma tłumaczenia <laughs> niestety, ale są napisy, to dużo lepiej. Ej, jestem ciekawy, czy oni rzeczywiście siebie nie widzą przed tymi randkami. Jeśli tak, to naprawdę bardzo ciekawy projekt. Tutaj robią jakieś właśnie eksperymentalne społeczności i wygląda to naprawdę spoko.
I am so, so sorry.
Czym on tak spieprzył sytuację?
Transparent. I have two kids.
Ma dwójkę dzieci, no powiem ci, że naprawdę, no jest to ciężki challenge, no ale w sumie próbuję, próbuję chłopak.
Yeah.
Um.
Nie, nie klikaj, no i cały pisterny znowu plan poszedł.
So, so sorry.
Bardzo cię przepraszam, ale nienawidzę dzieci. <laughs> Tak powinno powiedzieć.
I actually tried going out with someone with kids before and it just really isn't.
<laughs> Co on odwala?
It's such a pleasure to meet you though.
Pleasure.
No i co, żałujesz teraz jak go widzisz? No przystojniak i co?
Damn.
No, wiedziałem, że będzie żałować!
I always say like my number one guilty pleasure show is Riverdale. I will never
O, Riverdale, no. Też oglądałem. Fajne takie romantyczne dla szesnastek, super, naprawdę.
recommend anyone watch the show.
Okay.
Kliknął dobrze! Chłop nie ogląda Riverdale! Co ja powiedziałem?
So slam, no worries.
O, jak możesz nie oglądać tego super serialu? O nie, ona przyszła do poczekalni! Odrzucił mnie, on nie ogląda Riverdale, słyszycie? I ich reakcja. Jak może nie oglądać Riverdale? No tutaj będzie ciekawie.
I need someone who will listen to me.
What is something
Listen to me! Ja, ja! Schwarzenegger się odezwał!
about yourself that's a guilty pleasure?
Listen to me! Dobra, już.
I mean, I watch a lot of anime.
Curious.
I watch a
Me too.
O, dobra, już mamy parkę! Już widać po włosach, że lubi tutaj anime nasza słodzinka. Ach, ale bym ją wyrwał. Nie, Julka usłyszy. Znowu w życiu mi nie wyszło! Bo będą się dotykać!
Seems strong. What do you like to
Okej. Pewnie sobie teraz myśli, o, pewnie jakiś napakowany kulturysta tutaj przyszedł, chce mnie wyrwać. O, jeszcze klatę, no i jeszcze może w czoło go kliknij.
Okay.
O, kliknij go w czoło, klikła go w czoło. O, fajne masz czoło. O, po czole poznaję, że możesz być mężczyzną na całe życie. Czekaj, czy za zęby go dotknie. A pokaż zęby, chcę zobaczyć, czy masz proste. Ale nie wygrał żadnej randki. <laughs> Moje zęby mają swój świat, nie? <laughs> Ten w ogóle wyszedł z szeregu, na wczasy wyjechał. <laughs> Dobra.
Okay.
Oj, oj, i co będzie, co będzie?
Oh, wow.
To ten pewnie zadowolony, ale dupencja, a ta?
You're not what I expected you to be.
Really?
Widać, że już się rozczarowała. No to nie kulturysta.
Honestly, yeah. <laughs> I'm so sorry.
I'm so sorry. <laughs> Tak mi przykro.
Why did you reject him?
Um.
<laughs> No chłopowi zrzedła mina. Ale to jest przerąbane, nie? Bo gadasz, z charakteru możesz być okej. I nagle babka ściąga maskę, widzicie? I mówi, nie jesteś dla mnie. No i jak twoja mina wygląda? No kurde, smutno mi się zrobiło. Ja bym cię wziął. Tak.
Sorry, Donovan.
Księcia z bajki szukasz. No, no. Polska zostałaby mistrzem świata, gdyby nasi ojcowie wstali sprzed telewizora i zagrali. Każdy ojciec gra lepiej niż y, piłkarze. No ale po to jesteśmy, tak? Żeby komentować, żeby powiedzieć, jak on mógł nie trafić w tą piłkę. Milik znowu na pustą bramkę nie trafił. Biedny Milk.
Wszystko możesz mieć,
Ja to znam, to, to teraz krąży po TikTok.
jeśli tylko chcesz, więc uwierz w cuda.
Super babeczki takie.
Nie oglądaj się, wyznacz dobry cel i leć.
Ej, to ej, nie wiem jak to powiedzieć, ale czuję takie jasełka w szkole, nie? Że są takie cztery nauczycielki, stoją obok siebie, śpiewają pięknie, no.
Nie oglądaj się.
No takie fajne, przytuliłbym normalnie.
Nie oglądaj się, wyznacz dobry cel i leć.
<laughs> Polacy po meczu z Meksykiem.
Zimna flacha, zimna flacha polewana jest na kanapach, na kanapach w loży, ej.
<laughs> Ale se tańcą paradnie dziewuszki. Zimno flacha.
Zimna flacha, na kanapach w loży, ej.
Szokująca informacja
Jest Macioseł, bo stęskniłem się, tak dawno się nie widzieliśmy, no. Wiesz, każdy poszedł w swoją stronę, ty masz swoje rzeczy, ja swoje, no nie mogliśmy się ugadać, wiesz, ale fajnie, że się teraz widzimy, mordeczko, stęskniłem się.
przekazują zagraniczne media. W Meksyku urodziła się dziewczynka z ogonem. Jak podają media, ogon ma kilka centymetrów.
Co? Co?
Na całym świecie odnotowano około pięćdziesięciu przypadków, gdzie dziecko urodziło się z ogonem.
Co? Dziewczynka z ogonem. Szok na porodówce, noworodek urodził się z ogonem. Macie jakieś zdjęcia? Jak to jest możliwe? Trzeba znaleźć inne hobby matce. Ja nie wiem, może mamusia w zoologicznym pracuje. <laughs> Dobra, może to nie ogon. O nie! <laughs> Dziewczyny mówią, że on jest najładniejszy. No jest! Nikola Zalewski, Jezu, jaki to jesteś słodki! To jest mój crush, nie? Serio, jak mam być z wami szczery w stu procentach, oddałbym życie, żeby móc się z nim spotkać, żeby móc go w ogóle dotknąć. To jest najprzystojniejszy chłopak, jakiego widziałem, nie? Taki, jakbym buzi mu dał. Ja nie mogę tego tak zostawić.
It's not my fault. You've been lying, saying that I took away your peace. Drowning by yourself, now you wanna blame me.
Od dzisiaj to jest mój crush. Kocham cię! Nieważny jest wynik, pamiętaj, ważne, żebyś ty grał. Muszę na ciebie patrzeć, chcę cię podziwiać. Śpij ze mną dzisiaj, błagam. Wszystko może śmieć, więc uwierz w cuda. Trzeba tutaj zrobić porządek w tym pokoju, nie? Kace, Nikola, kace! Teraz możemy działać i żyć! Kocham cię, Nikola, i czekajcie! Kace! Kace, gdzie kace? Jeszcze jedno serduszko, jeszcze tutaj kace, o tak! Kocham cię! <laughs> Co tu się stało? Teraz jestem w stanie normalnie funkcjonować. Mhm. Właśnie, wróćmy.
Największy polski crusher, największy
Nie no, Czesiu, jeny, Czesiu! <laughs> To jest najbardziej niedoceniony słodziak w polskiej piłce nożnej.
crusher, największy polski
Ten uśmiech, to spojrzenie.
polski
No nie wiem, czym jakich my mamy przystojnych Polaków. Czesiu, dla ciebie też się znajdzie miejsce, nie martw się.
Laga na lewego?
Laga, gdy w ataku laga, Szczęsny laga do lewego i mundial będzie nasz. Czesio, Czesio, cze, e, e, laga, laga, e, e, od Szczęsnego do lewego, tak gole strzela się.
Super pioseneczka!
On wie co robi, gramy autobus, jak będzie karny, Szczęsny obroni.
Ej, dobry! D J Wiśnia.
Gdy pomoże, nie pomoże, to pomoże, może, może. Gdy pomoże, nie pomoże, to pomoże, może las. Jak pomoże, nie pomoże, to pomoże, może, morze. Jak pomoże, nie pomoże, to pomoże, może Gdańsk. Pojedziemy na Pomorze. Jak pomoże, nie pomoże, to pomoże, może, morze. A jak morze nie pomoże, to pomoże, może Hel?
Hel swoją drogą bardzo lubię. Największy sentyment, bo jeździłem tam praktycznie co roku.
A wy wolicie morze czy góry?
Ostatnimi czasy mam bardzo duże zamiłowanie do gór. Wiadomo, że latem to fajnie sobie odpocząć na plaży. Także pójdźmy na kompromis. Góry zimą, może latem. A może zimą. Ha! Także moi drodzy, ja z wami się żegnam tym pięknym akcentem laga na lewego. Widzimy się już jutro o godzinie szesnastej zero zero.
Laga, Szczęsny laga do
Na lewego i mundial będzie nasz. Cześć, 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 e, e, laga, laga, e, e, od Szczęsnego do lewego. Tak gole strzela się.